Chciał się bawić w policjantów i złodziei. Nieprawda, my się tym zajmiemy. Jak mówiłem, zabawialiśmy się tylko. No wie pan, czasami nas ponosi fantazja. Masz klucz do kajdanek? Tak. Jest gdzieś tutaj, chyba w szufladzie. Poszukam. Zaraz wracam. Możemy wejść? Jasne. Nie masz prawy. Wejdziesz? O nie. Ja tu zostaję. Co to za smród?